No cześć, witajcie. Słuchajcie, jest taka fajna akcja na OLX-ie. Nakarm za darmo, dołącz do akcji. No, portal zorganizował taką akcję dobroczynną, żeby wspomóc zwierzaki i tutaj możemy sobie, no, klikając na znaczek nakarm, no, nakarmić psiaka jakiegoś, nie? On Wam podziękuje. Ta akcja już była w zeszłym roku, w tym roku znowu jest. Jest tu dużo zwierzaków i tu w procentach widać, jak są karmione. Można kliknąć z telefonu, z komputera, z tym, że jeżeli raz klikniemy, no to później, jeżeli byśmy chcieli jakiegoś innego zwierzaka nakarmić, na przykład o kociaka tutaj na samym końcu, no ja wchodzę akurat tu na koniec, zawsze się patrzę, jak wygląda sytuacja, no to musimy już z innego urządzenia, telefonu czy z innego komputera, no i jeszcze jest możliwość, że z innej przeglądarki możemy, no, nakarmić. No na przykład jest na samym końcu bidulek taki, ma tylko 3% koko, no to go nakarmimy, klikniemy. No i właśnie, i żeśmy już go nakarmili, ma jakąś tam działkę. No fajnie, że organizatorzy są i sponsorzy właśnie takich akcji dobroczynnych, bo to bardzo dobra i pożyteczna jest sprawa, bo zawsze te zwierzaki potrzebują pomocy, zwłaszcza zimą, gdzie warunki są ciężkie. I nie bądźmy obojętni na los zwierząt, bo zwierzęta są bardzo nam potrzebne, bo one dają nam, no, jakieś tam radości, zadowolenie i odwracają uwagę od codziennych jakichś tam problemów, kłopotów. Także namawiam każdego, żeby dołączył właśnie do takiej akcji i nakarmił psiaka czy kociaka. Cześć, trzymajcie się.